Siemanko, z tej strony Kira. To kolejny odcinek informacyjno-pogadankowy. <clears throat> Jak wiecie, wczoraj rozpoczęła się kolejna głupia i niepotrzebna wojenka na YouTubie między mną a Leczo. Jako że ja wczoraj trochę sobie to przemyślałem to wszystko i po prostu jako że jestem od Lecza starszy, dużo starszy, teoretycznie powinienem się zachować trochę inaczej, trochę mnie emocje poniosły z tym nagraniem tego filmu na niego. Chciałem wam, moi drodzy, powiedzieć, że tamten filmik został z mojego kanału ustawiony na prywatny, nikt go już teraz nie zobaczy, nikt się nie dowie na temat Lecza i tak się dużo osób dowiedziało z tamtego filmu. A tu mi chodzi, w tym filmie chciałem powiedzieć i wysłać zapytanie do Lecza, mam nadzieję, że on to obejrzy. Chodzi mi o zawieszenie całej tej głupiej wojenki między mną a nim pod warunkami, które sobie już ustalimy na Skype'ie, już nie będziemy ustalać tego przy was po szczególnych filmach, bo to nie o to chodzi. I chodzi jeszcze tylko o jedną rzecz. Mam nadzieję, że nasza grupa nie rozpadnie się przez tą głupią wojnę między mną a Leczem. No niestety, między nami przyjaźni już chyba nie będzie. Ja do niego cały czas mam wąty swoje, będę je miał i to się nie zmieni. Ale nie chcę, żeby nasza grupa się rozpadła, bo się w niej trzymamy wszyscy, jest dobrze. Więc najlepiej, żebyśmy zakończyli coś, co nie zaszło jeszcze za daleko. I jeszcze jedna rzecz do użytkownika Leczo24 WOT ode mnie. Powiem tylko tyle, bo w wczorajszym tamtym filmie oglądałem, mówiłeś w tym filmie, chłopie, że boisz się, że cię haknę, że coś ci zrobię z kontem. Zacznijmy od tego, że aż taki głupi nie będę i się do tego nie posunę. Wiem, jakie jest w Polsce prawo i wiem, że adres IP, po adresie IP jest bardzo łatwo namierzyć osobę, więc nie masz w ogóle co się o to martwić. Do czegoś takiego się nie posunę na pewno.
Osoba, która tam też widziałem, napisała komentarz, że jestem tylko mocny w gębie. Taki komentarze teoretycznie nie powinienem reagować, ale z jednej strony można to olać, bo z taką osobą jakbym się spotkał na ulicy, to by było troszkę nie za dobrze dla tej osoby. Z Leczem z chęcią bym się też spotkał i z nim sobie porozmawiał na żywo, a nie na Skype'ie tylko, ale... I wytłumaczył sobie to wszystko, ale trudno, nie mamy... Jak, mieszkamy jednak od siebie kawałek drogi, może w październiku na PGA, jak będzie, tam sobie wyjaśnimy. Ale w tym momencie chciałem zawiesić tą głupią całą wojnę, która wyszła. I od razu poprosić jeszcze o zejście z lecza osób, które poparły mnie w tym filmie. Osoby, które mnie poparły pod filmem moim, który nagrałem na temat lecza. Proszę was o nie kontynuowanie hejtowania lecza. Proszę was o to, żebyście nie pisali żadnych komentarzy obrażających jego osobę i proszę o to, żebyście nie łapkowali mu filmów w dół bez powodu. Jeżeli wam się nie będzie podobać albo coś, nie odezwę się, ale zwykły hejt, jestem temu przeciwny. Też jeszcze jedna rzecz, miał być film nagrany jeszcze z innymi osobami, tego filmu nie będzie. Jak widzieliście, pod lecza filmem bardzo ostro go zaatakował MrBowino.pl. On był po mojej stronie od dłuższego czasu, on jest cały czas po mojej stronie, ale ja będę do niego apelował, żebyśmy na razie odpuścili ten film. Poczekajmy na rozwój sytuacji, zobaczymy, co będzie za jakiś czas, zobaczymy, jak leczo się będzie zachowywać. Niestety wyszło jak wyszło, niepotrzebna wojna, więc mam nadzieję, że leczo się zgodzi, żeby ją zawiesić. Co jeszcze? Mam nadzieję, że za jakiś czas wróci wszystko do normy. Zobaczymy, jak to będzie. Może kiedyś wrócimy do nagrywania z Leczem. Ja wrócę. Mówię to o sobie. Może kiedyś jeszcze coś razem nagramy. Zobaczymy. Na razie musi się te wszystkie emocje między mną a nim opaść, bo jednak dużo, dużo złego było z mojej strony na jego temat, z jego strony na mój temat, więc ja go z tej strony przepraszam za to wszystko, co było powiedziane z mojej strony, ode mnie na niego. Troszkę może mnie poniosło, ale cały czas chcę pozostać przy swoim zdaniu i na razie go nie zmienię. Zobaczymy leczu, jak się rozwinie sytuacja. Może za jakiś czas zmienię zdanie.
Byłeś pierwszą osobą na YouTubie, z którą zacząłem nagrywać. Trochę tak głupio byłoby zniszczyć to wszystko tym, że szczerze chuj wie skąd przyszli ci widzowie. Mam nadzieję, że mnie chociaż trochę rozumiesz, że to było dla nas w ogóle bardzo dziwna sytuacja. Dla mnie bardzo, dla kilku innych osób też cholernie dziwna, ale mam nadzieję, że jednak będziesz teraz zachowywać się troszkę też inaczej, trochę mniej prowokacyjnie do mnie. Troszkę jednak twoim zachowaniem, a trochę mnie prowokowałeś, ale było, mam nadzieję, było, minęło, wróci wszystko do normy. No i co? Mam nadzieję, że tym filmem zakończę tą głupią wojnę między mną a Leczo. Jeszcze raz Leczo, sorry za to. Miejmy nadzieję, że już więcej takich rzeczy, takich głupot w naszej ekipie nie będzie. Ja nie boję się przeprosić. Ja nie boję się powiedzieć przepraszam, bo no, dużo wiem, że dużo w tym było winy mojej, dużo było też Lecza, może mojej więcej, bo niepotrzebnie zachowałem się tak jak zachowywałem, no wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że Leczo przyjmiesz przeprosiny. Jeszcze raz proszę o niehejtowanie Lecza pod filmami. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się. Do zobaczenia i pa pa.